Niedawno pokazałem Wam, jak można zrobić z iPada stanowisko <laughs> kasjersko-handlowe, podpinając do niego czytnik kodów kreskowych, taki zwyczajny czytnik. Jeżeli udało się to taka sztuka z iPadem, no to tym bardziej musi udać się z normalnym komputerem, z normalnym Maczkiem. Teraz pokażę Wam, jak to można zrobić, jak można podpiąć czytnik kodów kreskowych do Maca. W przypadku podłączenia czytnika kodów kreskowych do Maca będziemy mieli dużo mniej roboty. Potrzebować będziemy czytnik kodów, taki pospolity na przykład. Jeżeli jest on wyposażony w złącze PS2, a nie USB, taki ze złączem PS2 można skupić zdecydowanie taniej, bo często są wyprzedawane po prostu. To będziemy potrzebowali adapter z PS2 na USB. Takie adaptery są do kupienia. Ja użyłem huba ze złączami PS2. Wystarczy, że podłączymy nasz czytnik kodów kreskowych do takiego huba, tudzież adaptera PS2 USB i w ten sposób już mamy czytnik kodów kreskowych z wyjściem USB. Oczywiście, jeżeli podłączymy do tego kabelek USB. Proszę bardzo. Teraz mamy czytnik kodów kreskowych z wyjściem USB. Co teraz potrzebujemy? No, potrzebujemy naszego Macintosha. Proszę bardzo, oto Mac. Może być MacBook. Teraz co nam pozostało? Wystarczy, że podłączymy czytnik kodów kreskowych do portu USB. Ciach, zapiszczał, znaczy się działa. Ładnie mruga? Jak to możemy używać? No, w systemie sprzedaży na przykład. Tak wygląda mój system w sprzedaży stworzony w FileMakerze. Co możemy zrobić? Na przykład możemy wyszukiwać produkty na podstawie kodu EAN. Szukaj kod EAN i co? Bierzemy jakiś produkt z półki, który chcemy sprzedać. Kod EAN, ciach, Enter, jest. Proszę bardzo. To urządzenie to. Może coś innego? Szukaj.
Kod EAN. O, klawiaturka do iPada. Ciach, Enter, jest. Oto ona. Do czego jeszcze może nam się przydać? No, wklepywanie wszelkich numerów seryjnych, albo na przykład wyszukiwanie paczek. Co mamy? List przewozowy. Musimy namierzyć, co się z nim dzieje, wklepać go na przykład. Nie będziemy przecież go przepisywać do systemu, możemy go po prostu wczytać za pomocą czytnika kodów kreskowych. Ciach, Enter. Proszę bardzo, to była ta wysyłka jakiegoś tam urządzenia do klienta. Już zostało to zrealizowane i doręczone. Czytnik kodów kreskowych działa, podłączony do Maca, działa jako zwykła klawiatura. Po prostu otwieramy edytor tekstu, ciach. Kod, który odczytywany jest przez czytnik, jest podawany jako zwykły tekst w miejscu, gdzie stoi kursor. Tak samo z kodami EAN. Bach, mamy. Tak samo tutaj. EAN, numer seryjny, PN. Proszę bardzo. Wszystko nam migiem odczytuje. Czyli jeżeli ktoś ma taką potrzebę, może używać Macintosha w stanowisku sprzedaży zupełnie swobodnie, ze zwykłym czytnikiem kodów kreskowych. Nic już nas tutaj nie ogranicza. Są na Maca dostępne odpowiednie systemy. Jak nie, można sobie w FileMakerze zrobić samemu. Na przykład w FileMakerze, tak jak ja zrobiłem, system sprzedaży. Czyli przypomnę, zwykły czytnik kodów kreskowych, coś, żeby dało się go podpiąć do USB i cała filozofia. Mamy czytnik kodów kreskowych działający z Maciem.